Hej, witajcie. Dziś chciałem wam pokazać mój proponowany staw na Sylwestra dwa tysiące czternastego. A więc bardzo polecam stronę Tanie Fajerwerki. Z nami szalenie bezpieczne i tanie. A więc zamówiłem sobie tak, dwie paczki Piccolo, rakiety Syriusz, jedną paczkę motylków, takie bączki, dwie paczki korsarzy, dwie paczki takich dwieście sztuk, takie dwadzieścia paczek petard, to jest bardzo fajne. Diamonds, Czarne Piraty, Explosive dwójka, bo tylko dwie paczki były. Ym, R C trzy, nie wiem, czy to jest jakaś nowość. I teraz tak, wybierz produkty z gratis. Czyli tyle, ile mamy w koszyku, możemy sobie dobrać gratisy za, nie wiem, za dwadzieścia procent. Czyli ja sobie wziąłem tak, dwie paczki Super Korsarzy, jedną paczkę Korsarzy, K dwieście cztery, jedną paczkę Żuków i cztery paczki Super Korsarzy i też jakąś tam R C jeden. Ym, no i to było na tyle. To sobie zamówię jutro. No i teraz tutaj. Ym, tutaj sobie sporządzę zestaw i żeby was nie zanudzać, to pokażę, jak zestaw będzie zrobiony, a więc do zobaczenia. Dobra, a więc jestem. No i złożyłem sobie taki zestaw. Ja nie przywiązuję aż taką dużą uwagę do petard i innych. Ja sobie zawsze coś dokupię przed Sylwestrem jeszcze, a więc tak. Ym, pięć paczek wirujących petard. Ym, no i tutaj jeszcze dwie paczki achtunków. Takich K dwieście jeden, jedną paczkę takiego achtunka, takiego, dwie paczki Grom cztery, no jeszcze dwie paczki y, F P trzy Small, jedna paczka Pirat, jedna paczka Bang, trzy paczki takich małych rakiet, trzy paczki Wyrzutni Saturn, y, jedna paczka Hinenbolera i trzydzieści sześć sztuk rzymskich ogni, takie piru bajery, takie pierdółki. No to jest bardzo fajne, bo akurat to jest coś takiego. No i to się strasznie opyla, więc do zobaczenia.